Zakład Zieleni Miejskiej w Gnieźnie podsumowuje zbiór miodu w swojej pasiece. Tegoroczny jest niemal identyczny jak przed rokiem. Sezon jednak był trudny dla samych pszczół, jak słyszymy u źródła. Z ula miód trafia do słoików, a ten będzie rozdawany jako gadżet promocyjny miasta Gniezna.
Miód mamy, aczkolwiek był to bardzo trudny rok. Zebraliśmy w tym roku sto pięć kilogramów miodu, ale dlaczego trudny? Dlatego, że mieliśmy tą trudną nawałnicę, to gradobicie, które wówczas zniszczyło nam kwiaty akacji, robinii akacjowej, a tutaj akurat w naszym parku ta robinia akacjowa miała największe znaczenie. Stąd ten też właśnie największy trudny rok, bo tego pyłku było bardzo mało. My na niego zawsze liczymy. Dlatego, że robinia jest tym cennym, cennym właśnie składnikiem i jej pyłek miał tutaj duże znaczenie, oprócz mniszka i wszystkich innych, to, to najbardziej znaczący z robinii. No ale przede wszystkim trudny rok nawet teraz, ponieważ susza, susza dobija tutaj nam te pszczoły, ponieważ też nie mają pyłku tego, który potrzebują na zimowanie, żeby, żeby po prostu być silne i pozbierać go na zimowanie, bo jest sucho, ten, ta rosa nam nie wystarcza, one nie latają rano, bo wylatują dopiero po prostu koło godziny, tak koło południa, gdzie tej rosy już nie ma. Także no, to jest zdecydowanie bardzo trudny, trudny rok dla nich, ale mimo wszystko sto pięć kilogramów zebrane. W chwili obecnej są pszczoły dokarmiane, tak aby przygotować się do sezonu zimowego. W ulach mamy ponad dwadzieścia tysięcy pszczół, to też trzeba sobie powiedzieć, że jest ich sporo. Jeżeli chodzi o no, chwilę obecną, to są leczone na Varroa destructor i po prostu dokarmiane systematycznie, już są po, po kilku karmieniach, ale jeszcze kilka przed nami. Dokładnie ten miód zawsze przekazujemy do Urzędu Miejskiego i on jako nasz gadżet promocyjny miejski służy i jest rozdawany mieszkańcom odwiedzającym nasze miasto. Jeżeli chodzi o wielkość, to staram się bardzo albo takich malutkich słoiczkach dwieście pięćdziesiąt, znaczy to jest największa nasz słoik. Z reguły tak, żeby każdy mógł spróbować, kto to wyrazi taką chęć i, i gdzieś po prostu jest nasze miasto tutaj w ten sposób promowane. Są to malutkie słoiczki i, i w tych ma-, maciupeńkich słoiczkach dystrybuujemy po prostu ten miód. Jeżeli chodzi o naszą pasiekę, w tym momencie mamy tutaj pięć uli i składa się to na naszą pasiekę przy ulicy Sobieskiego szesnaście. W planach oczywiście mamy więcej, jeżeli chcielibyśmy, chcielibyśmy tak to, to rozwijać, bo to jest bardzo cenne, bo potrzebujemy, bo to jest oczywiście nasz obieg, obieg po prostu przyrody. Potrzebujemy pszczół, aby nam zapylały drzewa, a drzewa potrzebujemy i inne rośliny również potrzebujemy, także to jest ten nasz obieg, którego musimy wspomagać i, i szczególnie w mieście po prostu doceniać, że on istnieje i oprócz tego, że wspomagać pszczoły, to jeszcze powiedzmy sobie szczerze, jeśli chodzi o same zapylacze, to no wystawiajmy poidła, bo to też ważne. Teraz jest ta susza, żeby one mogły się napić nawet na tych balkonach. Sama zauważyłam, na małym balkonie przylatują zapylacze i ta woda, one tam gdzieś sobie naprawdę znajdą ten nektar i po prostu i to warto.
Pszczoły na zimowanie jeszcze chwilę poczekają, a kolejny sezon zaczną, jak tylko się zrobi ciepło, niekiedy nawet w lutym. Najczęściej zapylanie zaczynają w marcu.